Okej. Siemano, witam serdecznie. Miałem grać w Minecrafta, ale jednak nie. Będę grał w to. <laughs> Tak jakoś wyszło. No ale tak to jest na świecie, no. Że hej. No, tamta była trudna misja, no ale... No to mniej więcej jesteśmy tutaj znów. Funkcjonariusz kartę blokował cechę S-Box. Aha, kręty szlak będzie. Kręty szlak. Mhm. I taki... Taki slalomowaty. Um, no spojrzę. Kręty szlak, wiesz. Ajaj, chwileczkę. Nie wygląda to źle. Ale to, co nie wygląda źle, to ważnie jest złe.
All right, listen up.
<laughs> Dobra.
We've got a warrant service on a MindJot data center in Kalina.
Listen.
It's also pretty dim out. The facility is located on fifty East Temple Hill Street, and we've got multiple entrances. Side one will lead us into the lobby. Side two contains an access doorway, and side four has a loading bay entrance that leads into the data storage area. An element on scene has determined that there's a possible entrance on the rooftop that leads down into a second level.
Kosztownego.
We're dealing with a lot of expensive hardware in the structure. As you all know, MindJot is on the downslope, so we don't expect much recourse if shit gets... But we want to be mindful of property damage.
Nieograniczone możliwości.
It will also limit the capabilities of our cyber if they have to work with a bunch of destroyed drives.
Jakieś dyski twarde, tam firma Mindiot. Kur...
Threats inside the facility are unknown. MindJot has a security layer that is well armed and on edge. We don't know if these guys have also been paid off by whoever is running the sh- and all it takes is a little money to keep desperate people floating.
No jaki tu jest problem? Nie ma tego tam.
I want to stress that this facility has had a number of robberies, some by individuals posing to be police, and a kidnapping that led to the death of one of the security staff not too long ago.
Wow. Fajnie. Tak normalnie Tylisa ściąga.
If these guys aren't aware of what's going on at the facility, they could very well be on edge enough to send rounds your way out of keep it slow.
<laughs> Dobra, tutaj to.
To compromise authority to bang rooms and limit the security team's effectiveness, we shouldn't have a hard time gaining control of the situation. Because of the prior robbery where the suspects were disguised as, we're going to have marked units visible, and we're going to start loud hailing as soon as we, if they don't surrender, I take that as a sign that they might know something about what's on that hardware.
Aha.
The data center
No i wjeżdżamy. Banks. No to będzie ciekawa misja. Więc co się stanie. Zaryzykowałem tym. No. Giwerą na gaz. Giwerą na gaz. Zaryzykowałem. No to wchodzimy.
Suspects are refusing to negotiate. You are clear to move in.
A, no fajnie. Fajne dialogi.
On me.
On mi ogólnie. No, jakby ktoś zapomniał. No nie wiem, gdzie tu jestem, jak tu jestem. Tu się wchodzi jakoś, czy się nie wchodzi. Dawno się nie strzelałem. No jak otworem tu wjechać? Nie. To proste było, nie? O, okej. Czyli idziemy tędy. Może pójdziemy tędy. Nie, zdecydowanie. Um, um, nie powinienem żadną, żadną bronią łazić. No tu idziemy. Przypał się pchomy ładny. Da się wejść? Nie da się wejść. A nie da się. Dobra, to... Na banana idę, nie? Bardzo na banana powiedział idę. Trzymam jeden chyba.
Provide cover.
No bo sprawdź chłopaki te drzwi. Okej. Get the wedge. Data clean. Dobra, cleanujemy to.
Fall in.
Za spokojnie tu, kurwa, no śmierdzi to wszystko. Tyłem wchodzę i chuj. Czy taka impreza jest? Kurde, wielkie. Bardzo. Żadnego, żadnego kontaktu nie było. Nic. Ojej, jest gościu tam.
Drop the weapon and put your police, get down!
No strzelił we mnie i chuj. To za kurwa.
Element, search the room for contact.
On strzelił mnie w nogę, nie? Co za gościu.
Team to T O C.
Musiał to zrobić, nie?
Entry team, this is T O C. Send them.
Musiałeś to zrobić. I tu jest gościu. Dobra. Przeżyjemy. Się nie będę cofał.
Fall in behind me. On you.
Się kurwa gazu pieprzowego zachciał brać na debili.
Drop the weapon and get down slowly. Begin a search. Secure any contact.
Fajne to.
Yeah, you'll get your phone call. Suspect ready to go.
T O C to entry team. Proceed with mission.
Nie ma? Z daszku, z góry? To dziwna misja. Ale muszą, muszą coś strzelać, jak czy nie weszłem do środka, a już tutaj mam nogę jakąś dziwną.
Post up and provide cover.
We've had people break in here. They're dressed like you.
Jak kurwa, jak my? Głupi jesteś?
Unlock it.
No dobra, jak cicho to cicho, no.
Move in and clear it. All right.
Chodzimy sobie jak do siebie, no.
Got an opening here. Opening on the left.
Whatever you're here for, it's got nothing to do with me.
To dziwne miejsce.
I want that weapon on the ground. Get down now! Police, hands up, drop it now! Drop it and put down on your knees! No contact. Put your fucking hands up! Hands up! Down on your knees! Get down on your knees! Opening on the left. You're under arrest. Do not move.
Lepa wjechała.
T O C. Suspect secured.
T O C reporting. Trailers incoming. Proceed with caution.
Co?
Search and secure the area. Start a search.
To jest ostro, aha, oni tu są, dobra. No mów ta, że jesteś tu.
Move and clear. Affirmative. Fall in behind me.
O kurestwo.
Move in, clear the room. ten four.
Wjazd tam trzeba nacierać.
Got an opening up ahead.
Hands up! Drop to your knees!
Civilian is cuffed and good to go.
Enter and clear.
ten four.
Rozjebie mnie. Ale mnie nakurwił. Ale mnie nakurwił, gościu.
Opening on the left.
I szczylo. Ale krejzole to kurwa są.
Police, hands up! Get down! Provide support on me.
Co z nim zrobić, kurwa mać? <laughs> Bo pali sobie drzwi, tej trzy, dwa i kurwa...
C two, clear with stingers.
Moving up.
Spróbujmy tego, no. Bo oni się kurwa nie szczypią w ogóle.
Got some bang for your buck. Let's blow it. I'll do it. Nothing.
Hands on your head, now! Secure the area.
Nothing here, sir. Don't move your hands for me, all right?
Jakiś gogle miał koleś, nie?
Suspect isn't going anywhere.
I didn't know, all right?
Jakieś gogle tam miał. Okej.
Move in, clear the room.
Pojebana ta misja trochę. Tam koleś jakiś pobiegł, kurwa.
Got an opening up ahead.
Te drzwi co zauedżowałem, nie?
Move in and clear it.
Moving up.
Wejście.
On my six.
Co otworzył? Rozjebie mnie koleś, kurwa! Zginę tu, kurwa, i dojeżdżą mnie jeszcze. Zobacz, co się dzieje.
Move in, clear the room.
I'm good to go.
Jazda z nim.
Move in and clear it.
No kurwa, ci mi nie pomogą.
Stay on me.
Behind you.
Paki, no kurwa.
Move in and clear.
Szylą we mnie.
Enter the room and clear.
All right.
Alright. Czegoś chyba nie rozumiem.
Dynamic movement. Move and clear.
I'm on it.
On me.
I'm with you.
Hands up, do it now! Search and secure.
Uciekł, chuj. Robimy tę akcję. Uciekł, gościu.
Search the room for contacts.
Yep.
Ja już nie wyłażę, mam to chuj, jak oni tak skanują.
Provide support.
Got your six.
Enter and clear.
Ty, ja sterowy.
Moving into play.
Ja już jestem zmasakrowany.
Going on the right. Suspect is incapacitated.
T O C to Element. E M Ts and trailers are standing by.
Search the room for contacts.
Making it safe.
Cover the area.
Getting into position.
Zapraszam, zapraszam.
Door is good.
Move in and clear.
Breaching!
Breaching. O, jakieś biuro takie normalnie.
Clear over here.
Stack up.
Go, go, go.
It's open. We're good to go.
Nie wiem, czy możemy wchodzić, trzeba zobaczyć.
Get the door, clear it.
Copy that.
No okej. Sepia.
Opening on the right. Looks clear over here, boss.
Schody na górę, czyli niedobrze. Management. Jak management się robi. Screen, blue screen, blue screen. Co, rozwaliłem kogoś? Uwolnił wszystkich cywili? No dobra, nieważne. Dobra, trzeba to przejść, a nie.
Post up and cover.
Coś zjebałem.
Okej. Nie ogarniam tego tutaj trochę bardzo.
Move in, clear it. Doing it.
No ale dobra.
Got an opening here.
Może wszystkim gazówki miałem dać. Tak są nieporozumienia.
Nothing here, sir.
Pójdź zawydżuwane.
Nothing.
To przeładowuję tak jak tam, tak? Ja nie mam zamiaru tam iść.
Move in and clear. On it. On me, move. I got you. Move in, bang the room and clear.
Mhm.
Provide support on me. Dynamic movement, flash and clear.
Nie zrozumiemy się.
Enter the room and clear. Confirm. Got an opening up ahead. Opening on the right.
Co się kurwa gimnastykuje. Dobra, ja chcę, żeby oni to zrobili.
Move in, bang and clear.
No.
Got an opening up ahead.
Nothing here, sir. Come light out.
Good here.
Ojej.
Deploy C two and clear with Stinger.
Get into position.
Wypierdolić powinno go drzwi.
Explosive ready. Deploying ex-
Ojej.
Open on the right.
Put the weapon down! Drop the weapon
Drop the weapon
Not gonna happen!
and put your hand down on the ground!
I'm not buying that shit!
Drop the weapon now!
Drop it and put your hands up! Yeah, I've heard that one before. Fuck!
Police, you're under arrest!
I'll see you in hell!
Begin a search. Secure any contacts.
Got civilian ready to go.
Entry team to TOC. You'll be home soon.
Going into cuff.
TOC to entry team. Trailers are ready.
Civilian ready to go.
Lead, this is TOC. Keep going.
Fuck you, show me a badge!
TOC to suspect good to go.
Element, this is TOC. Trailers en route.
Dobra.
Move in, clear the room. Acknowledge.
Just another overstep, huh? What are you doing here?
Open on the right.
Hands on your head! Hands up above your head!
Nothing.
Police, get down!
Good here. Move in, toss a bang and clear.
Flashing. Hands on your head! Put your hands up!
Clear over here, boss.
Evidence secured. Got them all zipped. Suspect down, requesting tails.
TOC to lead. Medical assistance is standing by.
Stack up. In position.
No strzelał.
Blow that door, clear it. Explosive ready.
Mówię, żeby te shotgunem wyważyć.
Setting it now. Empty over here. No contact. Chem light out. Cover this area. Good. Open the door, clear it. Roger. With me.
I'm going!
Opening on the left. Open on the right.
Kurwa.
Down on your knees. Search and secure the area.
Acknowledged. Good to go.
Gonna be okay.
Cuffs are on.
I just work here.
TOC.
Element, TOC. Civilian is secure.
TOC reporting. Trailers on the way.
Civilian restrained. TOC.
TOC to element.
Nothing.
Roger, trailers inbound.
Choć nadal mówi fuck you do nas, także. Serio mam, mam ich tu szukać?
Move in, toss a bang and clear.
Serio, też są drzwi? Ale rzeźnia.
Swap with me. Flashing. Opening on the left. Got an opening here.
Wszędzie tu jest punkt dostępu.
Light stick out.
I got nothing here.
Tu już byliśmy. No, zdecydowanie tu byliśmy.
Stay on me. I got you.
Nie wiem, nie? No, idziemy do góry.
On me. Behind you. Post up. Confirm. It's open. We're good to go. Door and move in.
Go, go, go. Responder system, aha.
Got an opening here.
Gdzie oni gadają? Gdzie ich słychać?
Looks clear over here, boss.
Dropping a... I got nothing here.
Chodzę w kółko?
Dynamic movement. Move and clear. Move and clear.
Got an opening up ahead.
Opening on the left.
Jaka rzeźnia?
Empty over here. No contacts.
Gdzie mam iść?
Empty over here. No contacts.
Gdzie oni są wszyscy?
Nothing here, sir. Fall in. On your six.
No nie wiem, nie?
Move in. Clear the room. Moving into place.
Trzeba wejść na ten dwór, no. Znowu tu doszedłem do tego dworu, także chuj.
Fall in behind me.
Got your back.
Get the lock on my six.
Tell me what's going on here.
Blow it with the shotgun. Clear it.
Tak, shotguna i czyścić mnie to. Jaka rzeźnia, no nie wiem co zrobić.
With me.
Go, go, go!
On the right. Got an opening up ahead.
My już tu nie byli? Chyba byliśmy tu. Jaki przypał. Ali wyjazd drogi. Nie wiem co zrobić, nie? Super. No.
Post up and cover the area.
Nie wiem. O kurestwo! A on czeka na mnie?
Police, don't move!
Ole gościu.
On me, move.
On you.
Kurwa, no strzela do mnie, oj.
Provide cover.
Jaki gość tutaj zabił mnie na końcu.
This is TOC. Notifying Thames.
Start a search.
I got it.
Przecież co on chciał?
Making it got it back.
T O C here.
I'll zip it up. They're good.
Might I remind you that how you perform in the field reflects on the entire... Think about that in debrief today.
No dobra.
Roll in.
No dobra, no. Okej. Szefunciu, no trochę przesadziłem. Znaczy, nic komu się nic nie stało, no. No, no, no tak, kurwa. <laughs> Zabiję cywil. Cholera, no dobra. To jest ryzykowna misja, no dobra. No to mamy zrobione, gitarka. I Jezu, jakie to trudne. Trudne to było, jak dla mnie. Little hard for me, okej? Także dzięki za uwagę, za tego, za moje zaczarcie, za emocje, tutaj szaleństwo. Nie wyspałem się, no. <laughs> Nie, nie ma czegoś takiego, nie wyspałem. Dobra, to yo dozo, leka, suba.